Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.
Także, szanowni państwo, co trzeba zrobić? Pytanie do ciebie, Tymoteuszu. Co trzeba zrobić, żeby dołączyć do waszej akcji i jak to zorganizować?
Zapraszamy na fanpage Taniec Męska Rzecz na Facebooku i tam informujemy na bieżąco o kolejnych eventach. No można przyjść, natomiast na bieżąco będziemy informować o już się to zaczęło wszystko, tak? Także
Na razie, jeśli dobrze rozumiem, tylko Kraków.
na razie tylko Kraków. Już mamy propozycje z innych miast, żeby coś razem zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie akcja się rozkręca.
A wyobrażasz sobie taki wieczór, na przykład połączenie tanga argentyńskiego z salsą na przykład?
Byłem na takich imprezach.
Tak? Bo to zawsze też istnieje taka, przepraszam, że to powiem, zawsze też istnieje takie niebezpieczeństwo docelowe, że potem się robi z tego też taki jakiś rodzaj zamkniętej bardzo społeczności, tak? Ja myślę, że...
Właśnie chcemy otwierać te społeczności, bo zarówno ludzie, którzy tańczą jedno, jak i drugie, tych ludzi jest sporo.
Mhm. Mhm.
Musisz sobie zdać sprawę z tego, że to jest takie środowisko ludzi, którzy tańczą tango na przykład. Z salsą jest podobnie, ale ja się tym mniej interesowałem. To są setki tysięcy ludzi na całym świecie. To są ogromne rzesze ludzi. Jest masa, są setki festiwali w Europie, w Stanach, w Argentynie, w Azji, w Afryce, właściwie wszędzie są. Nie wiem na Antarktydzie czy są, bo nie słyszałem, ale w Afryce, nawet w Kenii. Moi znajomi byli na festiwalu tanga. Są muzycy, którzy się tym specjalizują, bardzo znani na całym świecie, jeżdżą, zarabiają pieniądze. Słuchajcie, to naprawdę to się wydaje, że gdzieś to się dzieje obok. Natomiast w rzeczywistości na taki festiwal ostatnio byłem w Stambule, na tych imprezach było po, nie wiem, 700-800 osób. Nie, ciężko powiedzieć.
Mhm.
Na jednej imprezie.
No cóż, no to mam nadzieję, że niedługo będziecie, może nie niedługo, ale za jakiś czas będzie tak zwana turystyka z tym związana również. Pewnie już jest w drugą stronę, nie wiem, czy do Polski przyjeżdżają ludzie, żeby sobie potańczyć, ale być może tak będzie.
Też, oczywiście są różnego rodzaju imprezy, są festiwale jakieś tam, czy tak zwane maratony, gdzie się tańczy non-stop przez kilka dni i rzeczywiście ludzie przyjeżdżają z różnych krajów, także, ale przydałoby się, żeby to było, no, jakby cały czas pracujemy nad tym, żeby to tutaj ludzie przyjeżdżali, a nie gdzieś tam, prawda?
Mhm. Tak. Nad formułą. Mhm. Cóż, no pozostaje mi, szanowni państwo, życzyć powodzenia. Zapraszamy na fanpage na Facebooku Taniec Męska Rzecz. Tam wszystkie informacje znajdziecie państwo dotyczące tego, gdzie, o której i jak się spotkać. Jak słyszycie, przyjść może każdy, kto chciałby spróbować i zobaczyć, jak to wygląda i z czym to się je. Nie trzeba podpisywać glejtów, deklarować się, że trzeba przyjść na 10 spotkań i tak dalej.
Krwią.
Wszystko jest zupełnie dobrowolne, a decyzja należy, jak zwykle, do was. Moim gościem był Tymoteusz Ley, propagator, tancerz tanga argentyńskiego, no i oczywiście jeden z twórców akcji Taniec Męska Rzecz. Bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo.